Witajcie, moi kochani! Dziś mam dla was opowieść, która zabierze was do innego świata, pełnego tajemnic, zabawy i wyobraźni. Jesteście gotowi? To zaczynajmy!
W odległej wiosce, pośród majestatycznych gór i rozległych pól kwiatów istniała stara legenda opowiadająca o trzech amuletach mocy. Mówiono, że te amulety posiadają magię wystarczającą, by obdarzyć niesamowitymi umiejętnościami tego, kto je posiądzie, lecz aby je odnaleźć, trzeba było być odważnym i mądrym. W tej wiosce mieszkał młody chłopak o imieniu Lukas. Był odważny, pełen ciekawości i miał dobre serce, ale zawsze czuł się niespokojny, jakby był przeznaczony do czegoś wielkiego. Historia o amuletach zawsze go fascynowała i wierzył, że legenda to nie tylko opowieść, lecz misja, która czeka właśnie na niego. Pewnego popołudnia, spacerując po lesie, Lukas znalazł stary pergamin ukryty między korzeniami olbrzymiego drzewa. Pergamin był pożółkły od upływu czasu, pełen tajemniczych symboli i rysunków wskazujących, gdzie mogą być ukryte amulety. Na górze pergaminu widniał napis: Tylko prawdziwy bohater odnajdzie moc, by zmienić przeznaczenie. Lukas poczuł, że to właśnie na ten moment czekał. Bez wahania postanowił wyruszyć na poszukiwanie trzech amuletów mocy. W drodze spotkał mądrą sowę o imieniu Orion, która była znana ze swojej wiedzy o magii i tajemnicach. Lukasie, powiedział Orion swoim głębokim i spokojnym głosem, trzy amulety są rozrzucone po miejscach pełnych wielkich wyzwań. Amulet mądrości znajduje się na szczycie góry chmur, amulet siły leży w głębinach jaskini Ech, a amulet odwagi znajduje się na wyspie wiecznego ognia. Aby odnaleźć każdy z nich, będziesz musiał być kimś więcej niż tylko odważnym. Musisz być mądry, silny i prawdziwy. Z tymi słowami Lukas rozpoczął swoją podróż. Jego pierwszym przystankiem była góra chmur. Silny wiatr i gęste chmury utrudniały wspinaczkę, ale Lukas nie dał się zniechęcić. Wykorzystał swoją inteligencję, by znaleźć bezpieczną drogę, rozwiązując zagadki pozostawione przez dawnych strażników. Na szczycie góry odnalazł amulet mądrości, lśniący złoty kryształ, który pulsował łagodnym światłem. Z pierwszym amuletem w dłoni Lukas zszedł na dół i ruszył w stronę jaskini Ech. Jaskinia była ciemna i pełna tajemniczych dźwięków, które zdawały się dochodzić ze wszystkich stron. Lukas musiał zmierzyć się ze swoimi własnymi niepewnościami i walczyć z mrocznymi stworzeniami, które strzegły amuletu. Wykorzystał swoją siłę woli i pokonał każdą przeszkodę. Na końcu jaskini odnalazł amulet siły, ciemnoniebieski kamień, który emanował potężną energią, jakby był stworzony z czystej energii gwiazd.
Z dwoma amuletami Lukas udał się na Wyspę Wiecznego Ognia, miejsce otoczone przez aktywne wulkany i wzburzone morza. Musiał przechodzić przez mosty z ognia i przepływać przez gorące wody, stawiając czoła ekstremalnym wyzwaniom. Ale Lukas nigdy nie stracił wiary w siebie. Na wyspie odnalazł amulet odwagi, złoty medalion z płomieniem pośrodku, który rozbłysnął intensywnie, gdy go dotknął. Mając trzy amulety w swoim posiadaniu, Lukas poczuł w sobie ogromną energię. Wiedział, że teraz ma moc, by zmienić los wioski i ludzi wokół siebie. Jednak po powrocie do wioski Lukas zrozumiał, że prawdziwa siła nie tkwiła w amuletach, lecz w tym, jak wykorzystywał swoje nowe umiejętności, by pomagać innym. Używając amuletu mądrości, Lukas pomógł starszyźnie rozwiązać dawne problemy, których nikt nie potrafił rozwiązać. Dzięki amuletowi siły pomógł odbudować mosty i domy, które zostały zniszczone przez burzę. A dzięki amuletowi odwagi zachęcał dzieci z wioski, by podążały za swoimi marzeniami, pokazując, że niezależnie od tego, jak trudne są wyzwania, zawsze warto próbować. I tak Lukas stał się bohaterem swojej wioski, nie dlatego, że posiadał trzy amulety mocy, lecz dlatego, że wykorzystywał swoją mądrość, siłę i odwagę, by czynić dobro.
Podobała Ci się ta historia? Zasubskrybuj kanał i podziel się nią ze swoimi przyjaciółmi. Następna opowieść już czeka, gotowa, by Cię oczarować.